A to są dokumenty emigracji. Jak nie miałeś za co przyjechać, to rząd ci pomagał.
Rodzice nie żałowali nigdy, że przyjechali tutaj.
Nie żałowały, nie żałowały, nie żałowały, bo znalazły pracę i najwięcej znalazły spokój.
Mhm.
Tak jak ktoś mówił, że na świecie gdzie pójdziesz, to znajdziesz Polaków.
Polaków.
Północ Argentyny to nie tylko wodospady Iguazu. Zaledwie 40 km od wodospadu znajduje się miejsce pełne historii, niezwykłej historii polskich pionierów, emigrantów, którzy osiedlali się na tej ziemi od początku XX wieku. Według różnych szacunków w Argentynie mieszka od 120 do 450 tysięcy Argentyńczyków o polskich korzeniach. Pierwsi Polacy na ziemi dzisiejszej Argentyny to uczestnicy wojen napoleońskich. Na początku XX wieku do stanu Misiones, w którym się znajduje, zaczęli napływać pierwsi polscy osiedleńcy. Apostoles, Posadas czy też Wanda to miejscowości założone właśnie przez polskich emigrantów.
Witam z Argentyny, a na początek mała zagadka. Gdzie jestem? U kogo jestem? Tak więc dziś goszczę u ojców Franciszkanów, tutaj na północy Argentyny, bardzo blisko właśnie wodospadów. I dzisiejszy odcinek chciałbym pokazać, w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać troszeczkę tutaj śladów polskich w Argentynie. Miejsce, w którym jestem, jest bardzo ciekawe. To tutaj właśnie osiedlali się głównie, to jest jedno z miejsc, gdzie głównie osiedlali się polscy emigranci. Emigracja oczywiście z Polski, te czasy się już skończyły, kiedy tutaj przyjeżdżała masa ludzi. Teraz to głównie do Argentyny przyjeżdżają obywatele krajów sąsiednich typu Paragwaj, Boliwia, ale jednak nadal jest tutaj dużo potomków tych ludzi, którzy w tysiącach kiedyś z Polski emigrowali. Tak więc pierwsze miejsce, do którego się wybieramy, to miejscowość Wanda. Zabiera mnie tutaj pan Julian.
5 kilometrów od Puerto Libertad, gdzie swoją posługę sprawują polscy franciszkanie, znajduje się miejscowość Wanda, która również została założona przez polskich emigrantów. W Wandzie znajduje się małe muzeum opowiadające o historii tej miejscowości. Prowadzi je potomek polskich emigrantów, pan Kazimierz.
Tutaj w Wandzie znajduje się polskie takie małe muzeum, po którym będzie mnie oprowadzał pan Kazimierz. Potomek właśnie emigrantów tutaj z Polski w latach międzywojennych.
Tato Bolesław i Katarzyna, moja mama, 50 lat wesela, przyjechały w roku 37 z Polski.
A pan jest tutaj urodzony w Argentynie już.
Ja jestem urodzony tutaj, tak. A to są dokumenty emigracji?
Czyli trzeba było mieć certyfikat, że się nie jest karanym i co się certyfikat zaświadczający zawód.
Tak. Później jak nie miałeś za co przyjechać, to rząd ci pomagał.
Argentyński.
Polski.
Aha, polski.
Polski. Dla moich ojców rząd trochę pomógł, ale na paszport tylko przyjechać tutaj, a później nie. Przyjechały tutaj z długiem.
To była pożyczka od rządu, żeby tutaj przyjechać.
Nie, nie była pożyczka, tylko była taka pomoc, aby one dojechały. W naszej sytuacji, w naszej familii przyjechały tutaj z długiem.
A były takie sytuacje, że Argentyna na przykład kogoś by nie wpuściła? Oni sprawdzali przed wejściem na statek, czy tutaj na miejscu?
Nie słyszałem, żeby kogo powiedziałem, no, czego, ale są pierwsze początki, jak przyjechały tutaj, to był ten galpon, ten budynek, gdzie one tam żyły, to fotografie jak ta czy tamta, to są te same, jak schodziły z tego okręta Guaira, pierwsze budynki, dżungla i tam mieszały.
Mhm. To tak, to była dżungla i...
To mniej więcej było 6 na 7 taki budynek.
Mhm.
To już były dobre budynki, ale pierwsze budynki to były z gałęzi tak i kryte palmami, tak jak i prawie jak Indianie.
Wow. Aha.
Lądowały do dżungli i bueno, stamtąd był taki budynek zrobiony z drzewa tego, wielki, i w każdym kącie tam była jedna familia, zostawały tam i z tego budynku szły na pole, na swoich działkach, co kupiły już w Polsce.
Mhm.
Tutaj nie było i nie ma dla Polaków aż do dziś nic, już są tak przyzwyczajone, nic darmo. Nic darmo.
Mhm.
One sobie wszystko czy kupiły, czy zarobiły, co...
Czyli sprzedali w Polsce, kupili sobie, przywieźli pieniądze, kupili sobie tutaj.
Tak, kupiły sobie to, a jak nie, jak zabrakło, to na kredyt i oddawały.
Mhm.
Pierwsze budynki, zobaczysz jakie ubranie z Polski, bo miały ubranie do zimy, a tutaj było bardzo gorąco, nie miały tego, to musiały pracować.
Aha, aha.
I pierwszy budynek sobie robiły tam z gałęziów i co było, bo nie było co, trzeba gdzieś schować się i żyć.
Czyli jak przyjechali tutaj, kupili sobie ziemię, to właśnie uprawą czego na początku się zajmowali?
Się zajmowali, bo nie znały nic.
Mhm.
To pierwsze początki Były jakie kawałek ziemi przyszykować na jedzenie.
Mhm.
Tam jakie kartofle, buraki, czy jakieś to, coś trzeba. I później dużo, dużo rzeczy, zwyczajów przyszły z Brazylii i tutaj. Ta kompania, co sprzedawała te ziemię, też pomagały, tylko co uczyły. Uczyły i żeby jak nauczyć ludzi sadzić tabak, później tung, co ci pokażę ten plan, co jest tutaj.
To jest tung.
To jest tung, produkuje coś.
I to produkuje, z tego rosną owoce, czy orzeszki takie?
Z tego takie owoce takie okrągłe. I tutaj ci pokazuję kamień w tych latach. To było, dzisiaj to jest nic, ale w tych latach był bardzo wielki kamień. I to są worki, co mniej więcej 30-40 kg tych owoców suchych się nadawało na kamień i to się brało do fabryki, tutaj blisko do drugiej wioski, co wyrabiały olej industrialny.
Mhm. Mhm.
U nas w domu mniej więcej 17 lat się plantowało tabak.
Mhm.
Tabak to się robiło galpony, galpon takie budynki duże z drzewa, kryte gontami, to wszystko zwyczaje polskie.
Mhm.
I to się wieszało ten tabak wyżej, żeby to uschło dobrze. Jak zimową porą to się robiły ognie na dole, żeby nie zgniło, bo tutaj jest klimat gorący i bardzo wilgotny, to te planty łatwo, łatwo gniły. To było, z tabakiem to była praca bardzo, bardzo, bardzo <clears throat> trudna praca, bo to jest cały rok.
Mhm.
A najgorsze, że prawie zawsze niedobrze zapłacone było. Aby na mąkę dajmy dla kolonistów, na drugi rok będzie lepiej, będzie lepiej.
Mhm.
I tak to szło, ale nie było. Ale ludzie jakoś tak pracowały, miały sobie naświętować w niedzielę i wesołe były. Zostawiły ojczyznę, rodzinę, rozmaite rzeczy, ale tutaj znalazły dużo ziemi i pracy i były bardzo zadowolone, że ja i dzieci, co żeśmy pochodzili, żeby dzisiaj naprawdę jesteśmy dobrze.
Tak.
Trzeba pracować dalej, ale jesteśmy dobrze, dzięki Bogu.
Mhm.
I
Czyli rodzice nie żałowali nigdy, że przyjechali tutaj.
nie żałowały, nie żałowały, nie żałowały, bo znalazły pracę i najwięcej znalazły spokój.
Mhm. Spokój.
Znalazły spokój, tak. I aż
Bo wtedy to czasy międzywojenne, potem była wojna, to jednak uciekli od tego najgorszego piekła.
przed wojną, później wybuchła, dzięki Bogu, tak, na Wandzie był taki program, mniej więcej, dajmy 500 rodzinów miały przyjechać.
Potem komunizm.
I były wszystko te działki
Mhm.
Rozgodzone, przyszykowane na to. Ale wybuchła wojna, tak jak dobrze jechałem mniej więcej na Wandę, w tych czasach 100 rodzin. 100 rodzin. Niektóre zostały, ale niektóre wróciły, pojechały do drugich miejsc w Argentynie, bo było bardzo trudno tam, ale te, co zostały, nie miały za co, to musiały zostać. Jesteśmy tutaj, dzięki Bogu, dobrze.
Ta niespodzianka była, nie? Tak z Polski przyjechać tutaj do...
Nie, nie, to jest, bez to ci mówię, są prawdziwe, prawdziwe, prawdziwe bohatery i już mnie popadło tak lżej, ale moje starsze braci i moje ojce to bardzo, bardzo, bardzo trudno.
A dużo ludzi wtedy, jak emigrowało w tych latach międzywojennych, to w ogóle miało jakieś pojęcie, bo wtedy wiadomo, internetu nie było. Mieli jakieś pojęcie, jak tu wygląda, że tu jest dżungla, że to jest inny klimat.
Nie. Mówić ci prawda, muszę ci mówić prawdę, bo trzeba powiedzieć prawdę. Co jest dobre, dobre, co jest źle, źle, ale trzeba powiedzieć. Te ludzie, co przyjechały tutaj, były oszukane. Było budynku, nie było nic, nie było nic przyszykowane, żeby co sadzić. Tutaj ziemia jest bardzo dobra, rośnie dużo, wilgoć, to z klimaty.
Żeby wiedzieli, jak tutaj wygląda, jaka jest roślinność, to by nikt nie zdecydował się przyjechać.
Jak to? Nie, to by zostały. Tak.
Kim tutaj są osoby odwiedzające? Kto tutaj tak głównie przychodzi? To są Argentyńczycy?
Tutaj przychodzą coraz więcej, dzięki Bogu.
Czy...
Zależy jaka pora wakacji. Przyjeżdżają z Argentyny, były z Paragwaju, czasami z Brazylii. Też dużo, czasami Chińczyki, ale z Polski coraz więcej przyjeżdżają ludzie tutaj do Argentyny, do Wandy. Tak ja ci pokażę, to był gubernator niedawno tutaj, z prowincji Passalacqua, Hugo Passalacqua, ambasador Polski.
W Argentynie.
Tak, był tutaj. Rok czasu temu. Wanda ma 83 lat dzisiaj, ale w tym momencie mamy pierwszego wójta, co pochodzi z Polski.
Aha. Dopiero teraz pierwszy.
Dopiero teraz.
W Wandzie nadal żyje 6 tak zwanych pionierów, czyli osób urodzonych w Polsce, którzy przybyli w dwudziestoleciu międzywojennym do Argentyny.
To jest centrum Wandy.
Tam het, co się widzi, to już jest Paragwaj.
Czyli za rzeką już jest Paragwaj.
Za rzeką, rzeka Paraná jest Paragwaj.
Czyli to jest rzeka Parana, tutaj przypływali.
Tu jest rzeka Parana. To jest rzeka Parana. Jesteśmy przed marynarką tutaj, co pilnuje front. W tych miejscach tutaj na boku widzimy, jak nasze ojce w 1936-7 rok zlądowały na tej. Nic trochę się zmieniło, bo jest mniej dżungli, ale reszta jest to samo.
Muszę przyznać, że do ludzi takich jak pan Kazimierz, szczególnie porównując z naszym nowoczesnym, oświeconym plastikiem, mam niezwykły szacunek. Są to ludzie pełni pasji, ludzie silnej wiary, którzy nie wstydzą się i pielęgnują swoje korzenie.
Moje ojce nauczyły, że jak co robisz, to zrób dobrze. Tak byle jak, to lepiej nie rób.
Mhm. Mhm.
I dzisiaj mi się wydaje, że na świecie dużo się używa tak, to wszystko byle jak i tak świat idzie.
Byle jak dużo szybko.
Że te rzeczy, co są trudne, to mają wielkie, wielkie, wielkie wartości. Nas nauczyły pracować, nauczyły pacierze, nauczyły jak żyć.
W Wandzie znajduje się również szkoła języka polskiego prowadzona przez panią nauczycielkę z Polski oraz Muzeum Fauny i Flory Wandy, prowadzone również przez pana Kazimierza, ale o tym już w następnym odcinku.